Hej, cześć! W kolejnym vlogu po przerwie dwutygodniowej, takiej przerwie technicznej, no bo kamera nie chciała współpracować i niestety była przerwa techniczna, ale już jestem i ruszamy z akcją wiosna. W nowej jakości zaczynamy tą akcję. Będzie bardzo ciekawie, myślę, że Wam się spodoba ta akcja. I napiszcie, jak wyglądam w tej nowej jakości. A że jest wiosna, to lecimy z tą akcją wiosna i z tej okazji dzisiaj pokażę Wam propozycję makijażu oczu wiosennym. Tutaj połączyłam różne barwy wiosenne, trendy wiosenne i to jest makijaż oczu, a resztę możecie sobie dorobić, w sensie twarz dorobić do tego makijażu oczu. I co? Do tego potrzebujecie tylko i aż trzech kosmetyków, bo tylko podkładu. Ja mam tutaj Perfecta na każdą na każdą sytuację, długokryjący. Oczywiście paleta, ja mam tutaj Makeup Obsession oraz Sephora. I oczywiście tuszu do rzęs i przyrządów do makijażu, pędzel, zarodka, gąbka. Lecimy z makijażem, czyli podkładem. Nakładamy sobie, o, nie tak aż dużo podkładu, na oko. Hopa, hopa, hopa. I w ten sposób sobie podkładam. Ja mam to dzisiaj do dużej <laughs> ilości czegoś tam. Uważamy, żeby nie narobić sobie plam.
To jest klucz do wszystkiego <laughs> tego makijażu. Tu nie musimy mieć tego podkładu za bardzo, ale to na tym kąciku jak najbardziej. No i lecimy z drugim okiem. W ten sam sposób. Nie nakładamy tak dużo fullu podkładu, żeby nie robić żadnych plam. Czy ten kącik. Wyglądają oczy z podkładem. No to ładnie to wygląda. A jeszcze ładnie będą z cieniami. Więc będziemy używać sobie różu z tej palety Sephora i tutaj nakładamy. Ten róż jest taki mocny, więc my tak oczepujemy i tutaj nakładamy na powiekę. Ok. Możemy sobie wyblendować w ten sposób. Znaczy wyblendować. Nakładając może blendować. <laughs> O, dobre określenie. To możemy tam robić taki sobie nadcień. Już. Tutaj sobie dam ten różowy. Pyk.
To trochę różu. Już mamy ten róż, to teraz wkładamy cień z palety z Sephora. Tą końcóweczką będziemy nakładać ten zielony. Widzicie? On jest też taki trochę mocny. Możemy go oczepać i będziemy tak delikatnie wprowadzać w powiekę. W ten sposób. Trochę, żeby tak było, a ten róż, ten zielony. Ten zielony był trochę na tym różu, ale bardziej na środku i w tą stronę. Coś takiego. Teraz na ten zielony będziemy nakładać sobie niebieski. Makeup Obsession Romance i tutaj z taką końcówką pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. No tak, nakładamy sobie trochę na ten zielony, ale jednocześnie w tamtym kierunku. Nakładamy trochę na ten zielony, kierując się w tym kierunku. Tutaj robimy sobie taki duży cień, który jest w trendzie tej wiosny. Trochę takie jakby śliwki, coś takiego.
Coś takiego. To jest to. Jest na to. Znaczy obok. Również z palety z Sephora. Będziemy nakładać taki czerwień. O, taki czerwień. Jest taki, on jest taki mocny. Będziemy tak delikatnie nakładać. Trochę na ten niebieski. Tutaj oko, ten kąt podkreślać tym czerwonym. Tak delikatnie, żeby sobie plam nie narobić. Coś takiego i tu już podkreślając oko. Coś takiego. Taki akcent. Tu już podłożymy sobie tym czerwonym. To jest już nasz akcent tego cienia. Ale to nie wszystko. A będziemy tuszować rzęsy, ale powtórzymy sobie wszystkie te kroki na tym oku lewym. Czyli różowy, Sephora nasza, nasz róż. O, patrzcie, jaki jest ten róż. Można sobie tak oczepać. I ten róż jest tu. I również sobie tak zrobimy.
Można sobie dopasować kreski na ten makijaż. Kreski w sensie kredką. Na ten coś tego różu. Sobie go załagodzimy tym zielonym. Tym oto zielonym. Już tak delikatnie. W kierunku tego różu na środek. I zielony sobie też załagodzimy niebieskim. Tym.
I będziemy nakładać sobie tego czerwonego akcentu. Na niebieski i tutaj dajemy po prostu trochę wiosny na oczy. Możemy dodać sobie te kredki, co mówiłam. Brązowej. I zrobić sobie zalotką.
I wytuszować rzęsy na czarno. Coś takiego. I tak wygląda moja propozycja wiosenna wiosennego makijażu na tą wiosnę. Ja się pokazuję z bliska, znaczy ten makijaż pokazuję z bliska. I tak wygląda ten makijaż. Piszcie w komentarzu, jak wam się podoba ten makijaż. I napiszcie też, jak się Wam podoba ta jakość, w której jestem. <laughs> No. Że tak to wygląda. I co, lecimy dalej z tą akcją wiosna. Widzimy się na następnym filmie za tydzień. Kciuki do góry, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z tymi filmami, żeby widzieć te filmy w tej akcji wiosna. Wpadajcie do mnie na TikToka oraz Instagrama. No, widzimy się za tydzień. Cześć!